Siema, jestem Birut, to jest kolejny odcinek na moim kanale. No i jak widzicie, nowość, jest to stronka footdle albo footdle, nie wiem w sumie jak to przeczytać do końca. No w każdym razie to nie jest ważne. Yy, najważniejsze jest to, że jest to stronka taka, powiedzmy trochę, nie wiem, taka quizowa, piłkarska, fifowa, troszkę ciężko to opisać. Yy, pomysł wzięty od Shadowa, to on znalazł tą stronę, także zapraszam do niego. Yy, no i co? Zaraz zobaczycie, o co tu chodzi. Yy, no, na początku czeka nas strzał na ślepo, przykładowo ja sobie wezmę Toniego Kroosa. No i zobaczmy. Toni Kroos, jak widzicie, i tutaj mamy jeden na dwanaście attempts made, czyli jeden na dwanaście prób. No i mamy tutaj z czym trafiliśmy. Nie trafiliśmy z niczym, bo wszystko jest na czerwono. No i ja zazwyczaj idę ligami. Teraz sobie wejdę, wezmę Ronaldo, on jest inna pozycja i tak dalej. To też nie jest... To też nie jest Premier League. Zobaczymy sobie Włochy. No i jak widzicie, trafiliśmy z ligą, jest to Serie A, ale niestety nie trafiliśmy z niczym innym, ale przynajmniej jesteśmy troszkę bliżej. No i powiedzmy sobie tak, Napoli yy, strzelimy, tylko w co w Napoli? Tutaj by się przydał jakiś skrzydłowy, ale to tam są Włosi. Możemy sobie Loz... Nie, Lozano nie ma. No to przykładowo, kto tam gra? Kurczę, Zieliński, on, właśnie, bo tu jest jak widzicie ograniczona baza, także tutaj nie ma wszystkich zawodników. No to może y, zmienimy zespół i pójdziemy na przykład do Dumfriesa. No i trafiliśmy z Holandią, czyli to jest Włoch grający w Holandii. Yy, I szczerze, przychodzi mi na myśl De Ligt, ale to nie będzie De Ligt, bo tu się nie zgadza. Yy, no i tak, to jest Włoch, który gra, znaczy Holender, który gra poza Interem i Juventusem. Yy, Holender w Serie A, kurde blade. No, przychodzi mi na myśl od razu, znaczy od razu Hateboer, ale Hateboera nie ma. Kurczę. Holender grający w... To nie jest De Ligt na pewno. Kogo my tu mamy w Holandii? No, jest Malen, powiedzmy. Yy, z tyłu, no... De Ligt... O, De Vrij. Zobaczmy. Ale nie, bo to nie jest C B. Kurczę, to nie jest C B, czyli De Vrij odpadnie, będziemy głupio strzelać. Yy, no ale i też nie jest to Inter, no tak, no to byłby głupi strzał. No ale w Napoli ktoś gra, chyba nie gra nikt z Holandii. O kurczę, ciężki przykład się wydaje. Ogółem to nie ukrywam, że siedzę nad tym już chyba czwartą minutę, coś takiego, było tu cięcie i totalnie nie pamiętam, kto jeszcze z takich lepszych zawodników, bo tutaj jest od osiemdziesięciu iluś, yy, gra jako Holender w, w, we Włoszech. No wiadomo, jest ten De Ligt, jest ten Hateboer, ale oni nie pasują. Więc pójdziemy sobie kluba, klubami, zobaczymy Mertensa. Może tu też te składy nie są zaktualizowane niestety. Może tu Napoli będzie? Nie, to nie jest Napoli. Co? Pójdźmy dalej. Mkhitaryan, może to ktoś z Romy jest? To też nie jest nikt z Romy, no to pójdźmy do tego, aha, Hateboera nie ma, no to Ilicic. Wiadomo, to nie są Holendrzy, ale ja totalnie nie wiem. To jest ktoś z Hola- z Atalanty. Poczekajcie, Robin Gosens? Nie, Robin Gosens jest Niemiec.
Holender z Atalanty, no Hateboer jeszcze raz, H... H T, to nie jest Hateboer. Ej, widzowie, totalnie nie wiem, kto to może być. Holender z Atalanty. Nie mam pojęcia. Ktoś musiał odejść z Atalanty w tym sezonie, bo kurde, nie mam pojęcia. Holender z Atalanty. Ej, to na pewno jest banalne, nie? Ale kto to jest? Oj. Kurde, sorki za odgłos, bo w mikrofon walnąłem. Nie mam pojęcia, poczekajcie, no jest Zapata na ataku, na pomocy jest tam Pasalic, jest ten Gosens, yy, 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 kto to może być? Bramkarz nie. Yy, jest pomocnik, ja wiem, kurde, to jest pomocnik S P D chyba, yy, on, to jest D coś tam, czekajcie, D, D, nie, no nie ma, czekajcie, to, to będzie... To będzie, i la, jadę, jadę literkami po kolei. O, jest, <laughs> ale trafiłem idealnie. Zacząłem od W, dobra, to musisz być ty. Tak jest. Derun, szczerze, totalnie, znam go tylko z nazwiska. Yy, no ale dobra, lecimy dalej. Zobaczymy. Yy, zaczniemy sobie znowu od Krosa. No nie trafiłem, no to klasycznie lecimy Ronaldo, Premier League. I trafiliśmy. Dobra. Yy, spróbujemy sobie strzelić tutaj w D H. Albo wiecie co, bardziej uniwersalny będzie Maguire. Harry, kapitan. Za trzecim razem, trzecia próba, lecimy dalej. Yy, no i może dla odmiany zaczniemy sobie, yy, nie wiem, od Włoch, powiedzmy De Ligt, żeby było trochę ciężej. To nie są Włochy, no dobra, to Ronaldo. To też nie jest Serie A, no to Hiszpania, Kroos. To jest Niemiec, to jest Niemiec, może to jest Hummels. To jest Bundesliga i to jest Niemiec. Yy, może Goretzka. Nie, to nie jest pomocnik. Kimmich. To jest Joshua Kimmich, także pięć na dwanaście attempts made. Yy, dosyć dobra runda. Dajcie znać, czy chcecie więcej, mm, więcej odcinków z tej, yy, z tej stronki. Wydaje mi się, że no może jeszcze jeden się kiedyś pojawi, ale mam nadzieję, że tutaj będą aktualizacje, że może troszkę będzie cięższy tryb. Yy, no ale lecimy dalej. Może zaczniemy teraz sobie od yy, Francji. Nie. No to pójdźmy Bruno Fernandes. To też nie jest seria, znaczy to nie jest Premier League, no to Serie A. Yy, no to na przykład Lautaro Martinez to też nie dam, ale Bonucci sobie damy. To nie jest. Yy, no to pójdziemy w Casemiro. To nie jest Hiszpania, czyli to musi być Bundesliga, no to może Lewandowski? Nie, Lewandowski to nie jest, bo to nie jest napastnik, ale może Neuer.
To jest Bayern znowu i to jest yy, Bundesliga. To nie jest C D M, ale to może być... Nie, to nie będzie Goretzka, ale to może być... Gnabry też nie, Sane to jest Niemiec, zapomniałem, dobra, Coman? Nie, Coman to jest Francuz, czyli odpada. Yy, kto tam gra? Kto tam gra? Upamecano to też jest Francuz, a to nie będzie Francuz, czyli zawodnik z Bayernu, który nie jest z tych państw niżej wymienionych. Yy, I kto mi przychodzi na myśl? No Lewandowski. A nie, nie, Lewandowski to jest napastnik, czyli odpada. Choupo-Moting to jest Francuz, nie? Aha, go tu w ogóle nie ma. Yy, o kurde, i to jest na pewno łatwe, ale nie mogę totalnie do tego dojść. Musiala jest Niemcem, prawda? Tak. Aha, tego nawet nie ma. Powiedziałem tak. <laughs> No nieważne. Ej, ale co to jest? Czekajcie, przejdźmy pozycjami. No jest ten Coman, jest Gnabry, Sane, Lewandowski. Yy, także to odpada, Choupo-Moting też odpada. Na pomocy Kimmich, Müller, mm, Goretzka, Tolisso jest za słaby. Na obronie jest Hernandez, to jest Francuz. Bayern Monachium, kurde. No, może Davies? Nie, no Davisa nie ma. Na prawej obronie gra Pavard. To nie jest Pavard. S P, znaczy yy, środkowy obrońca to nie jest bramkarz, to jest tylko Neuer. Takich lepszych, ale go już strzeliliśmy. S P D jest Kimmich, ale to nie będzie Kimmich, no bo to jest Niemiec, to nie może być Niemiec. Jest Goretzka, jest Tolisso, ale Francuzów nie można. Kurde. Sabitzer? Zobaczmy, Sabitzer, to jest mój strzał, tak jest. Marcel Sabitzer, no nie ukrywam, trochę musiałem na tym pomyśleć, bo dosyć nieoczywisty piłkarz. No ale lecimy dalej, zacznijmy sobie e, Kroos. Nie, no to Ronaldo klasycznie, e, no to Messi. Nie, no to powiedzmy, że Alaba, nie, Alaba to nie. Ale na przykład, czekajcie, no to teraz Serie A to powiedzmy Chiellini. Giorgio Chiellini, dobry strzał, bo to się okazało, że jest to Włoch grający w Juventusie. Yy, znaczy, nie Włoch, po prostu zawodnik z Juventusu, no to Dybala. Pierwszy strzał, nie jest to Dybala. Yy, no to dalej jest Arthur Melo. Nie jest to Arthur Melo. Nie jest to C B. Może być to... Sandro też to nie może być, bo to jest Brazylijczyk, a to nie jest Brazylijczyk. Bramkarz Szczęsny. Tak jest, Wojciech Szczęsny, także trafiliśmy. No i lecimy z ostatnią rundą, bo mamy już osiem minut odcinka, to tak idealnie, króciutki troszkę. Yy, dobra, no to może inaczej, zacznijmy od Modricia. To jest C M, dobra, no to Goretzka. No nie, yy, no to, no to pójdźmy w tego Artura. Yy, czyli S P grający Zielińskiego nie ma. Yy, S P grający, no a taki Barella na przykład. Nicolo Barella to nie jest i to nie jest ani Juve, ani Inter. Milan, no to przychodzi mi na myśl Kessie, Kessie. To jest C D M, także on odpada. Yy, Napoli. Kto gra w Napoli na S P? No jest ten, yy, o Jezu, zapomniałem totalnie, Ruiz.
Nie Ruiz, ja pierdzielę. Nie no, Ruiz, kurde. Fabian Ruiz, ale... No, no właśnie, on się jako Fabian nazywa. Tak jest, jest to Fabian Ruiz, także to był ostatni zawodnik w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podoba. Jeżeli chcecie więcej tej stronki, to dajcie znać. Przypominam, że pomysł Shadowa, stronka od Shadowa, w sensie on ją znalazł, nie że stworzył. No i co, pamiętajcie o w górę, subskrypcjach. No ja lecę, siema.